Panie prezesie, po pierwsze to gratuluję wyboru. Jest to chyba pierwszy raz, kiedy szef Pansy, PAŻP-u został wybrany szefem stowarzyszenia, czy też grupy towarzystw i przedsiębiorstw, które tak naprawdę odpowiadają za całość ruchu lotniczego nad Europą. I to właśnie Polak, pan został wybrany. To pierwsze gratulacje i chyba pierwszy raz się to zdarzyło.
Tak, pierwszy raz to się zdarzyło. Ja przede wszystkim to chciałem podziękować swoim wszystkim współpracownikom, bo to nie jest tak, że to jest moja zasługa. Jest to ciężka praca wszystkich pracowników, a w szczególności pracowników, którzy zajmują się współpracą międzynarodową, strategią i całymi
Lobbying. Był to ten lobbying, tak?
kontaktami. Ja nie lubię używać słowa lobbying, aczkolwiek dużo pracy żeśmy włożyli w to, aby Polska i Polska Agencja Żeglugi Powietrznej mogły być w tym głównym nurcie właśnie europejskiego zarządzania ruchem lotniczym i przestrzenią powietrzną w ramach jednolitego europejskiego nieba.
Umówmy się, że nic się samo nie dzieje, więc na tym tutaj postawmy trzy kropki. Ale ja zacznę od prowokacyjnego pytania. Pan jest aktywnym kontrolerem ruchu lotniczego z licencją i pełni pan dyżury.
To prawda. To prawda.
Czy te nowe obowiązki nie przekreślą tych dyżurów pana jako kontrolera ruchu lotniczego w Polsce?
Zawsze powtarzam, że kontrolerzy ruchu lotniczego, w ogóle służby operacyjne związane z ruchem lotniczym to taki gatunek ludzki, który musi sobie poradzić w każdej sytuacji. No i niewątpliwie jest to nowe wyzwanie,
Mniej czasu będzie pan miał przecież.
wiele, wiele obowiązków, ale mam nadzieję, że dzięki temu zespołowi, który tutaj pracuje razem ze mną i na rzecz właśnie rozwoju Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej, uda nam się tak podzielić ten czas, żeby mógł pełnić zarówno obowiązki prezesa, przewodniczącego właśnie Aliansu A6 i kontrolera ruchu lotniczego.
Nie rezygnuje pan jednak.
Nie rezygnuję, nie rezygnuję.
Ale po to, żeby zachować licencję, czy żeby być po prostu w zawodzie?
Przede wszystkim, żeby być w zawodzie. Oczywiście to jest kwestia tego, że ja uwielbiam ten zawód i od 20 lat go wykonuję. To też jest szansa na to, żeby prezes i jego współpracownicy byli cały czas na czasie właśnie z nowinkami technologicznymi i ze zjawiskami i ze zmianami, jakie zachodzą w środowisku właśnie zarządzania ruchem lotniczym, przestrzeni powietrznej i kontroli ruchu lotniczego. To jest taki plus.
Czyli nie chce się pan odrywać od, że tak powiem, tego gruntu.
Cały czas uważam, że trzeba być bardzo blisko operacji, ponieważ one są sercem funkcjonowania Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej, aczkolwiek ze względu na zmiany, jakie będą zachodzić w niedługim czasie w Prawodawstwie Unii Europejskiej, ze względu na to, że ma być wdrożona nowa architektura całej organizacji ruchu lotniczego i przestrzeni powietrznej europejskiej w ramach jednolitego europejskiego nieba.
Czyli w związku z Single European Sky.
Tak, w związku ze Single European Sky, to te moje nowe obowiązki mają pozwolić przede wszystkim na określone zbudowanie naszej pozycji jako Polski, zbudowanie tej części fragmentu europejskiego nieba, która będzie zarządzana właśnie przez nasze służby ruchu lotniczego, ale przede wszystkim praca na rzecz budowania jednolitej sieci w ramach Unii Europejskiej i jednolitego europejskiego nieba, gdzie nasz głos jako Polski i nasze rozwiązania wraz z naszymi współpracownikami, właśnie wraz z moimi partnerami, czyli tymi największymi usługodawcami, będą prowadzić do tego, że każdy pasażer po pierwsze doleci bezpiecznie z punktu A do B jako primo i punktualnie jako drugie, no i na trzecim miejscu efektywnie kosztowo, a efektywność kosztowa jest jednym z naszych najlepszych atutów jako Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej.
I punktualnie. Obejmuje pan w grudniu obowiązki szefa tej struktury europejskiej, przejąwszy te obowiązki od Włoszki. Od pani, już nie pamiętam, ale jest dokładnie, ale nie pomyliłem się, to jest Włoszka.
Roberta Neri. Tak jest.
Czy to jest jakby dowodem tego, że my jesteśmy najbardziej, że PAZP jest tą częścią tej struktury europejskiej, która zapewnia największą punktualność w Europie i że mamy najmniej spóźnień i że dokonujecie rekordowych jakby operacji, jeśli chodzi o szybkość i sprawność?
Z pewnością jest to dostrzeżenie w ogóle naszego wkładu jako Polski do całego systemu zarządzania ruchem lotniczym w Polsce. To również jest...
Bo można sobie wyobrazić, że to byłby Niemiec, czy też Francuz, z tych wielkich krajów rozdających w Europie karty, a to jednak Polak.
No ale okazało się, że właśnie udało się nam jako Polsce. To jest bardzo duża nobilitacja, ale też fakt docenienia tego właśnie, jak efektywnymi służbami są polskie służby kontroli ruchu lotniczego oraz właśnie to, że to moje doświadczenie zawodowe, które pozwala troszeczkę z innego punktu widzenia popatrzeć na wszelkiego rodzaju aspekty, nie tylko, jak ja to mówię, zza biurka w Komisji Europejskiej, ale tak naprawdę
Delikatnie zaznaczył pan, że pana kontrkandydaci byli raczej urzędnikami niż praktykującymi kontrolerami.
ja bym powiedział tak, że mówiłbym o całej tej machinie tak naprawdę europejskiego nieba, transportu w całości. Zawsze powtarzam, że kombinacja właśnie tych cech i tych umiejętności z jednej strony pracy operacyjnej, czyli budowania swojej świadomości i kariery od tak zwanego pucybuta do właśnie prezesa, kontrolera ruchu lotniczego do prezesa, pozwala znaleźć takie rozwiązania, które czasami są niewidoczne dla innych ludzi, którzy dla innych
Kontrolera, od kontrolera do prezesa. Dla urzędnika, politycznie mianowanego na przykład.
na przykład, ale to pan redaktor powiedział w tym momencie. Także kwestia jest tego, że dzięki tej kombinacji wydaje się, że właśnie inne kraje doceniły to, co zrobiliśmy do tej pory jako Polska, w jaki sposób podchodzimy dynamicznie do pewnych aspektów oraz poprzez te moje umiejętności operacyjne będziemy mogli spojrzeć na to troszeczkę w innym kontekście i znaleźć jeszcze lepsze rozwiązania niż to było do tej pory.
Słów parę o tej strukturze. Jak ona działa? Ile razy będzie pan musiał być poza granicami, poza swoim przedsiębiorstwem w tygodniu na przykład? Jak to wszystko da się poukładać? No i jak życie rodzinne w tym wszystkim będzie?
Ja odpowiem w ten sposób. Oczywiście przez ten rok 2020 będzie to ciężka praca. Z tego względu, że jesteśmy na etapie właśnie nowego pakietu legislacyjnego dotyczącego jednolitej europejskiej przestrzeni powietrznej, nowej architektury, tak, dla wszystkich państw członkowskich.
We wszystkich państwach europejskich.
To jest właśnie gigantyczna szansa dla nas, żeby tak naprawdę serce kontroli ruchu lotniczego mogło powiedzieć, ale powinno to być zorganizowane w ten sposób, czy troszeczkę w inny sposób, tak żeby osiągnąć określony efekt synergii współpracy wszystkich interesariuszy, czyli służb żeglugi powietrznej, czyli linii lotniczych, czyli lotnisk, bo tak naprawdę to jest jeden wielki ekosystem. Oczywiście będzie się to wiązało z dodatkowymi obowiązkami, czyli spotkaniami przede wszystkim z Komisją Europejską, ale w gestii, tak, Bruksela, ale w gestii oczywiście moich współpracowników jest to, żeby tak ustawić kalendarz prezesa, żeby był czas na wszystko i dla każdego.
Czyli Bruksela. I na dyżury.
I na dyżury też.
A życie rodzinne?
Życie rodzinne, no tutaj muszę przyznać, że czasami ubolewam, bo dotknięte jest to moją pracą, aczkolwiek dzięki wsparciu całej rodziny, dzieci przede wszystkim, jestem w stanie robić to, co robię dla dobra nas wszystkich, bo kiedyś to w przyszłości przekształci się w dobro dla nas wszystkich, którzy użytkują przestrzeń powietrzną i latają codziennie samolotami.
Reasumując, za pana wkładem wchodzimy do jądra tych wszystkich przekształceń europejskich i że to jest duża szansa, to wszyscy zrozumieli i że tak naprawdę zaczynamy odgrywać coraz większą rolę my jako kraj w kształtowaniu przyszłości ruchu lotniczego nad całą Europą. Tak to rozumiem.
Odpowiem wprost tak. I to było jedno z celów strategicznych mojego przełożonego, czyli ministra Wilda. Strategii, jaką przyjęliśmy. Dzisiaj jesteśmy na etapie budowania dużej strategii i polityki dla rozwoju transportu lotniczego. Takie spotkanie odbyło się wczoraj w ministerstwie na przykład, gdzie jesteśmy czynnym uczestnikiem tego jako Polska Agencja Żeglugi Powietrznej, a dzięki temu, że będziemy właśnie uczestniczyć bezpośrednio w rozmowach, możemy kształtować przyszłe europejskie niebo, gdzie wierzę, że Polska jako szósty kraj Unii Europejskiej będzie miała zasłużone miejsce w całym tym systemie i ekosystemie lotniczym.
I tego panu życzę. Mam nadzieję, umawiamy się na parę miesięcy po pana inauguracji w tej strukturze i na pierwsze podsumowanie. Jak pan to widzi? Czy ten optymizm nadal będzie, że tak powiem, z pana emanował?
Optymizm oczywiście zawsze będzie. Ja już mogę zaprosić, ponieważ pierwsze takie duże spotkanie będziemy mieli w marcu, gdzie będziemy ustalać pewne aspekty właśnie na tym najwyższym poziomie tak naprawdę i będziemy prowadzić rozmowy z Komisją Europejską.
To podamy to jako czołową informację w marcu.
Także zapraszam po 15 marca na rozmowę i na dalsze budowanie polskiego lotnictwa i europejskiego lotnictwa.
Super. Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę powodzenia.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Dzięki ślicznie.